Witam wszystkich retromachiniarzy. W tym odcinku będziemy sobie opowiadać o nowym wypuście od DeAgostini, czyli Ursusie C-330 w skali 1:8. I aby pokazać, jak duży model będziemy składać, na masce, na osłonie silnika postawiłem modelik Ursusa C-330 w skali 1:43, model, który jest Wam wszystkim dobrze znany, ale zaczniemy sobie od historii. W lipcu 1967 roku z taśmy zjechał pierwszy egzemplarz modelu C-330. Ciągnik ten zastąpił znane i popularne wcześniejsze wypusty od Ursusa, czyli C325 oraz C328. Ciągnik bez kabiny i bez obciążników ważył prawie 1,5 tony. Wyposażony był w silnik S312C o pojemności 1960 cm3, który generował moc 30 koni mechanicznych. I pomimo iż od ponad 30 lat ten ciągnik nie jest produkowany, to w dalszym ciągu znajdziemy go na wsi. On w dalszym ciągu pracuje i świetnie sobie radzi. Mały, zgrabny, tani w naprawie, tani w eksploatacji, prosty w konstrukcji, dzięki czemu tak naprawdę każdy mógł sobie go naprawić. Stał się legendą. I właśnie tą legendę będziemy sobie dzisiaj składać. To, co tutaj się właśnie dzieje, to pierwszy numer, a potem będziemy składać drugi numer z serii. Zaczynamy od montażu oświetlenia, ponieważ w tym ciągniku będzie się dużo działo. Będą świecić światła, będą odgłosy silnika, ruchome elementy i najprawdopodobniej chyba w wydaniu premium czy coś w tym stylu będzie jeszcze do tego przyczepa. Pierwszą rzeczą, którą robimy, to jest właśnie montaż oświetlenia, czyli żarówek LEDowych. W instrukcji jest napisane, żeby je właśnie podgiąć pod kątem 90 stopni. Ja to na początku zrobiłem, ale potem przy montażu okazało się, że wcale nie trzeba tak robić, że wystarczy je zostawić wyprostowane. Natomiast innym problemem jest właśnie ta czarna osłonka, która sprawia, że bardzo ciężko jest wsadzić ten przewód właśnie w lampę, ale to zobaczycie za chwilę. Tak więc tutaj się jeszcze siłuję z montażem i no tak jak widać, jest tutaj bardzo mało miejsca i trzeba po prostu będzie to usunąć. Być może ten problem istniał tylko w moim egzemplarzu, ale no cóż, no czasem trzeba poprawić fabrykę. Tak było za komuny, a skoro robimy ciągnik, którego geneza sięga do głębokich czasów Polski Ludowej, no to takie poprawianie myślę, że jest tutaj jak najbardziej na miejscu. Tutaj też niezgodnie z instrukcją Najpierw sobie zamontowałem żarówkę w odbłyśniku, a dopiero potem, jak widzicie, bez wyginania przewodu próbuję ją tam zmieścić. Tutaj wszystkie elementy tak naprawdę są do siebie mocno dedykowane, w sensie ciężko zrobić coś źle, ciężko założyć klosz drugą stroną. Są wypustki na górze i na dole. Czasem trzeba użyć troszeczkę siły, troszeczkę się nad tym popastwić, żeby to dobrze do siebie pasowało. A ta sama sytuacja jest tutaj z kloszami, z osłoną lampy. Też wypustki są różnej grubości, więc tak naprawdę instrukcji używamy może nie cały czas, ale można się podpierać. Natomiast montaż tego jest naprawdę bardzo intuicyjny i myślę, że każdy sobie z tym poradzi. I tak się prezentują już klosze. Moim zdaniem są fajnie wykonane, dobrze, dobrze to wygląda. Będziemy teraz montować całą lampę. I tutaj całkiem sporo siły trzeba było użyć, tylko przede wszystkim najpierw sprawdzić, czy wszystko jest dobrze na swoim miejscu wpasowane, czy gdzieś tam nie przeszkadza nam jakaś osłonka od czegoś. I wtedy powinno nam to wszystko ładnie do siebie pasować. Lampy są w zasadzie gotowe. Zaraz przystąpimy do montażu. I w tym momencie jeszcze, skoro mamy tutaj osłonę, to chciałbym powiedzieć, oczywiście osłona jest metalowa i chciałbym tutaj skupić się troszeczkę na lakierze, ponieważ niektóre, jak ja pamiętam z dawnych lat, modele w skali 1:43 od DeAgostini, ale nie tylko, po prostu modele gazetkowe miały taką przypadłość zbyt grubej warstwy lakieru, która potrafiła po prostu aż falować na modelu. Tutaj wygląda to no lepiej. Warstwa oczywiście lakieru jest dosyć gruba, ale nie wygląda to źle, a mówimy tak naprawdę chyba o jednym, poza błotnikami, największym elemencie, który jest lakierowany na żółto. Oczywiście tam błotniki przednie, tylne są już mniejsze i już nie będą aż tak bardzo rzutować na cały odbiór modelu, natomiast ten element w tym momencie jest bardzo newralgiczny. Mocujemy teraz sobie zawias, na którym będzie cała osłona silnika się otwierać do góry. To też będzie ruchomy element. I tutaj warto też, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, najpierw przykręciłem jedną śrubę bez dokręcania, potem przykręciłem drugą i dopiero wtedy obydwie dokręciłem i one się wtedy ładnie do siebie spasowały. Teraz będziemy mocować Kratę. Tam w instrukcji na obrazku był napisany inny numer, ale w tekście już się zgadza, więc też zwracajcie na to, które śrubki do czego używacie, bo śrubek rodzajów jest naprawdę sporo i warto zwrócić na to uwagę. Dostajemy w komplecie oczywiście jeszcze śrubokręt, ten, który tutaj widzicie. Mogłem używać jakichś tam swoich bardziej wykwintnych narzędzi, ale uznałem, że nie, składamy tym, co mamy, bo nie każdy w domu posiada jakieś tam specjalistyczne śrubokręty, więc lecimy tym, co dostaliśmy. Jeżeli chodzi o składanie takie jak będziecie sobie składać po jednym numerze, czyli dostajecie nowy numer, czy tam dwa numery w prenumeracie, nie wiem do końca, jak to będzie wyglądać, i sobie będziecie składać, to tam zajmie Wam gdzieś około pół godziny, jak ktoś będzie chciał coś tam poprawiać, to może trochę dłużej, to jak najbardziej ten śrubokręt wystarczy. Natomiast wiem, że też jest szkoła, która nakazuje zebrać całą kolekcję, a dopiero potem usiąść i składać przez tydzień czy przez miesiąc. No to wtedy jednak przyda się Wam bardziej profesjonalny śrubokręt, przynajmniej z szerszą rączką, żeby łatwiej mieć, żebyście mieli większą siłę przy dokręcaniu śrubek. Składamy oś, składamy przednie zawieszenie i tutaj niestety zrobiłem kilka rzeczy na odwrót, potem się zreflektowałem, ponieważ dostałem tylko pierwszy numer, w sensie numer z pierwszej gazetki, nie miałem gazetki numer 2, więc to, co widzicie teraz, to już są elementy z drugiego numeru i tutaj leciałem trochę z głowy, ale jakoś daliśmy radę. Przy montowaniu tutaj półosi ważne było też, żeby one były też w jednej osi, czyli dokręcamy sobie jedną delikatnie, drugą delikatnie, ustawiamy je, żeby były w tej samej linii i dopiero wtedy dokręcamy na siłę i wszystko się nam ładnie trzyma. Oczywiście oś będzie ruchoma, po to właśnie była tamta śrubka, to zobaczycie za chwilę. W zasadzie montaż tych wszystkich elementów nie sprawiał żadnego problemu, nawet bez instrukcji. No, chwilę się trzeba było zastanowić, co mniej więcej do czego ma pasować. Nie mam 100% pewności, czy dobrą stroną zainstalowałem tutaj to mocowanie do haka, ale tak mi pasowało. No cóż, najwyżej się przełoży. Nie jest to jakoś dużo roboty. No i tak to wygląda. Obciążnik, jak widzieliście, jest z dwóch elementów plastikowych, więc za bardzo obciążać naszego ciapka nie będzie, no ale w sumie nie jest to tutaj najważniejsze. Swoją drogą jestem ciekaw, czy DeAgostini przewiduje jakieś jeszcze akcesoryjne elementy, a może niektórzy będą sobie robić we własnym zakresie. Na pewno będzie przyczepa.
A co dalej, to zobaczymy. No i ładnie się wszystko trzyma kupy. Tutaj też moja inwencja twórcza, bo też nie miałem pewności, czy dobrze robię, że to montuję. Znaczy na pewno to tutaj pasuje. Użyłem takich śrubek, jakie mi najbardziej do tego pasowały. Z czasem doszedłem do wniosku, że jednak postawienie go do góry nogami daje większe pole do manewru i można to wykonać łatwiej. I tak to się w zasadzie prezentuje. Dwa pierwsze numery. Ursus C-330, skala 1:8. Duży ciągnik będzie od DeAgostini. Jeżeli chodzi o wykonanie wszystkiego, ja jestem zadowolony. Jakiś czas temu miałem okazję prezentować Wam Polonez, nie, przepraszam, Fiata 125P. Jest to ten sam poziom wykonania. Ogólnie jestem z tego zadowolony. Czy ja będę kolekcjonował całą serię? Nie wiem, zastanawiam się jeszcze nad tym. Na pewno problemem jest jego wielkość, ponieważ nie mam zbyt dużego mieszkanka. No będziemy mieli do czynienia naprawdę fajnym, dużym modelem. I jeszcze raz dla porównania, z jaką <laughs> skalą mamy do czynienia. Ursus, a w zasadzie kilka elementów Ursusa C-330 w skali 1:8 oraz legendarny już Ciapek w skali 1:43. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do subskrybowania, obserwowania i widzimy się niedługo. Będziemy sobie dalej opowiadać o różnych modelach w różnych skalach. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Cześć.